Szanowni Państwo, na pewno nie jest to nic dobrego dla Francji, że establishment znowu wygrywa te wybory, bo nie oszukujmy się, pani Le Penówna w drugiej turze ma szanse niewielkie, a pan Macron jest takim typowym tworem establishmentu, na którego dużo zainwestowano. To jest coś takiego, powiedziałbym, skrzyżowanie Janusza Palikota i Ryszarda Petru, a jak wiadomo, z takiego związku raczej nic zdrowego wyjść nie może i obawiam się, że dla Francji nic dobrego z tego nie wyjdzie. Pan Macron obiecuje imigrantom 500 euro, o ile będą się uczyć kultury francuskiej i tak dalej. Według niego to ma pomóc temu, że ataki terrorystyczne zostaną zahamowane. Oczywiście tak się nie stanie. Prędzej uwierzę w to, że 500 plus w Polsce przyczyni się do wzrostu dzietności niż 500 euro dla imigrantów, którzy się będą uczyć francuskiej kultury, przyczyni się do tego, że zamachy terrorystyczne zmaleją. Oczywiście tak nie będzie. Wręcz przeciwnie. Myślę, że to jest wybór pana Macrona w drugiej turze. To będzie zielone światło dla bojowników państwa islamskiego. Troszeczkę nad tym ubolewamy, bo wierzyliśmy w to, że Francja może być realnym sojusznikiem naszego kraju, no ale jeśli takie wyniki osiągają komuniści jak pan Melenchon, czyli 20%, no to nie ma się co dziwić, że Francja będzie dalej zdychać. No trudno, sami sobie zgotowali ten los.
Bardzo dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję. No ja o kandydatach z drugiego i czwartego miejsca, mianowicie wynik panny Mariny Le Pen jest słabiutki, biorąc pod uwagę, że jej ojciec osiągnął 17% lat temu 15%. Nie było tej fali imigrantów, nie było zamachów w przeddzień wyborów praktycznie. Więc to jest bardzo słaby wynik i myślę, że już jej siostrzenica, znaczy panna Marion Maréchal Le Pen już sobie ostrzy pazurki na przywództwo Frontu Narodowego. Ona dokonała skrętu w lewo. Odsunęła ojca od władzy, skrętu w lewo w kierunku socjalizmu, narodowego socjalizmu i wynik jest, jak widać, słabiutki. Natomiast chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz charakterystyczną. Na czwarte miejsce pana Jana Łukasza Melenchon. Pan Melenchon obiecał 100% podatek od najbogatszych. Otóż to nie jest wariat, to nie jest kandydat na miejsce w domu wariatów, to jest kandydat na prezydenta Francji. To pokazuje, do czego prowadzi demokracja. Jacy ludzie potrafią startować na prezydenta i nie bez szans na start w drugiej turze. Jemu zabrakło 2%, żeby przeskoczyć pannę Marinę Le Penównę. To jest nieprawdopodobne. Jak człowiek o takich poglądach może w dużym, poważnym państwie europejskim kandydować w wyborach prezydenckich i dostać 20% głosów. Także na pana Mélenchona radzę zwrócić uwagę. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję. Jeśli są jakieś pytania, to prosimy.
Ja mam pytanie, jakby pan był Francuzem, na kogo by pan w pierwszej turze zagłosował pierwszy raz?
Na pana Fillona z dużym bólem serca, no bo on się dość skompromitował tymi aferkami prywatnymi, ale to jest taka centroprawica.
A w drugiej?
A w drugiej? A w drugiej, no teraz to nie wiem, to na pannę Marynę bym zagłosował z rozpaczy, ale z rozpaczy. No ja nie lubię narodowego socjalizmu, ale jeszcze bardziej nie lubię etatyzmu w wykonaniu pana Macron.
To jeszcze jeden temat. Tygodnik w sieci rzuca oskarżenia w stosunku do Radosława Sikorskiego, pisząc, że kłamał on przed sądem, gdy mówił, że nie brał udziału w organizacji wizyt prezydenta Lecha Kaczyńskiego w Katyniu.
No szczerze mówiąc, patrzę z obrzydzeniem na wykorzystywanie katastrofy smoleńskiej do rozmaitych celów politycznych. Naprawdę, no byłoby dobrze, żeby nad tymi trumnami zapanowała wreszcie cisza.
Jeśli nie ma więcej pytań, to bardzo dziękujemy za uwagę.